Cześć, z tej strony XRrazzo. I witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Terrarię. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku dokończymy sobie budowanie naszego domku. Czyli będziemy robić sobie kolejne pokoiki dla NPC-ów. Tutaj sobie zrobię tylko miejsce na platformy. No jeszcze jeden. Tak. Tak powinno wystarczyć. Aha, zrobię sobie tylko te platformy jeszcze. O, tutaj. Tyle powinno wystarczyć. O, na styk. Dobra, okej. Poczekajcie, muszę zrobić chwilowe cięcie. Dobra, już jestem po cięciu. O, tutaj sobie zrobimy przecież drzwiczki. Tak jak tu sobie zrobimy mniej więcej. Tak samo, żeby było. O, merchant już do nas przyszedł. To dobra wiadomość. Dobra, trzy pary drzwiczek. No, trzy sztuki drzwiczek, przepraszam. Trzy sztuki drzwiczek. A nawet cztery, bo jeszcze tutaj będzie potrzebne. Krzesełko sobie wyrzucę. I sobie udostępnię miejsca troszkę. Tworzę drzwiczki dla merchanta. Tu postawię też drzwi. Tu. I tylko tutaj teraz. O. Dobra, teraz tylko sobie pościnamy trochę drzewek. Czekajcie, muszę zrobić jeszcze jedno cięcie, bo muszę się w ogóle ogarnąć, co trzeba tutaj zrobić. Już wróciłem po cięciu. O, i akurat zobaczyłem sobie slajma chodzącego sobie w naszym domu i mi się to nie podoba. No ale już po nim.
Przy okazji sobie jeszcze może trochę zasieję tych drzewek, bo nie chce mi się gdzieś tam hasać po te drzewa, bo po prostu mi się nie chce. Wolę mieć po prostu tutaj blisko drzewa i po prostu mieć, no. Sobie tylko te drzewo przed nami sobie tniemy i no. I zasiejemy sobie drzewko i o, tu mam sadzonki. No i po prostu będziemy dalej budować. O, pielęgniarka już do nas przyszła, wprowadziła się do nas. Dobra, mam nadzieję, że tyle wystarczy tych sadzonek. O, tutaj się wprowadziła. Dobra. Tak, woodwalla sobie zrobię. No i trzeba iść na samą górę. No, już chyba, a nie, jeszcze trochę. No dobra, już mamy woodwalla. I zrobimy sobie ich troszkę. No tyle wystarczy. Aha. Podoba mi się mój domek, nie żebym to ukrywał. Jeśli wam też się podoba, to napiszcie w komentarzach. Na pewno się ucieszę z tego. Od razu sobie oświetlę. Będzie taki lepszy klimacik. Okej. Bardzo nie lubię wypełniać budynków tymi ścianami, bo mnie to bardzo wkurza. O, zabrakło nam ścian. Coś tak podejrzewałem, ale mogłem trochę więcej ich zrobić. Ale chyba tyle nam wystarczy, żeby wypełnić tą całą resztę. Chyba tak. Tak, zdecydowanie.
Dobra, idziemy sobie tylko po workbencha i krzesełka i spadamy. 4 krzesełka i 2 workbencha. Dobra. Dobra, okej. Dobra, tutaj też mamy. Przyjemnie jest nasz domek. Bardzo mi się podoba. Dobrze, pójdziemy sobie do jaskiń, poszukać jaskiń. Pójdziemy sobie w tamtą stronę albo... Tak, pójdziemy sobie w tamtą stronę. Dobra. To pójdziemy sobie do tych jaskiń w następnym odcinku. I ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie przyjemne komentarze. Cześć!